Dzień dobry. Dzisiaj mamy dla Państwa bardzo ważną informację. Od niedzieli 30 maja Polska nie jest już uznawana przez Niemcy za obszar ryzyka zakażenia koronawirusem, za jaki uchodziła do tej pory. Jest jeszcze jednak ważna informacja o tym, aby nie wpaść w tak zwaną pułapkę prawną, ale opowiem o tym za chwilę. Skreślenie z listy obszarów ryzyka oznacza, że przestaną obowiązywać ogólne ograniczenia dotyczące wjazdu z Polski do Niemiec drogą lądową. Chodzi o obowiązek zgłoszenia wjazdu, wykonywania testu oraz poddania się kwarantannie po przyjeździe. Zanim opowiem o pułapce, zachęcam Cię do polubienia naszej strony na Facebooku, ponieważ tam publikujemy wszystkie najnowsze informacje i zmiany w przepisach dotyczące przejazdów między Polską, Niemcami, Holandią, Belgią, Luksemburgiem i Szwajcarią. Jeżeli chodzi o wspomnianą pułapkę, to trzeba pamiętać jednak, że ograniczenia podczas wjazdu do Niemiec obowiązują osoby, które w ciągu 10 dni przed przyjazdem przebywały w obszarze wysokiego ryzyka. Ponieważ Polska do soboty 29 maja była jeszcze obszarem wysokiego ryzyka, to tak naprawdę każdy, kto przed tą datą przebywał w Polsce, jeszcze do 8 czerwca będzie musiał wykonać wymienione czynności, czyli zgłosić swój wjazd, wykonać test i ewentualnie udać się na kwarantannę. Konkretna więc data całkowitego zniesienia wymienionych obostrzeń podczas wyjazdu z Polski do Niemiec to środa 9 czerwca 2021 roku. Jeżeli czegoś nie rozumiesz lub nasuwa Ci się jakieś pytanie, to zadaj je w komentarzu, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Tak jak już nieraz wspominałem, przepisy często się zmieniają i nie są łatwe w interpretacji, dlatego aby pomóc w ich zrozumieniu, na naszej stronie na Facebooku publikujemy materiały takie jak ten. Napisz w komentarzu, czy jakkolwiek pomogliśmy Ci zorientować się w tych przepisach, ponieważ jest to dla nas informacja zwrotna, czy powinniśmy nadal nagrywać takie materiały. Dziękuję i pozdrawiam.